Teraz temat, na który ja bardzo czekałam.
To prawda, bo w historii polskiego himalaizmu mieliśmy Maćka Berbekę, Kukuczkę, Hajzera, ale mieliśmy również Sandrę.
Nie kpij. Jesień to jest idealny czas na to, żeby wybrać się w góry. Wyprawy górskie, nawet nie te bardzo wysokogórskie, ale takie po Dolinie Kościeliskiej na przykład. To jest świetna przygoda. I o tym, jak się na tę przygodę dobrze przygotować, porozmawiamy z naszym gościem. Gniewomir Knapski, alpinista, autor książki Góry dla każdego. Cześć, Gniewomir.
Dzień dobry, cześć.
No właśnie, góry są dla każdego, czy nie?
Cześć, Gniewomir.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Góry są dla każdego, tylko trzeba po pierwsze podchodzić do tych gór z pokorą, z dystansem i z oceną swoich umiejętności też do tras czy celów, które sobie obieramy.
Ze sprzętem. Mhm.
To znajdźmy parę takich tras, które są faktycznie dla każdego i które nie wymagają od razu super przygotowania, no i jakiegoś wybitnego sprzętu, bo to też często jest ograniczeniem.
Tak.
Tak, bo wiele osób też myśli od razu Tatry, nasze najwyższe góry, więc ale to nie dla mnie przede wszystkim.
Czekan, uprząż.
Jestem początkujący, zaczynam. To za trudne. Nie, Tatry też mają właśnie w sobie wiele do zaoferowania, żeby tego bakcyla złapać, nie zniechęcić się, tylko chcieć więcej i rozwijać tę pasję, piękną pasję, żeby później chwycić ten czekan, o którym wspomniałeś i wybrać się właśnie zimą w góry.
Wspaniała trasa na Rusinową Polanę i Gęsią Szyję. To jest rzecz dla każdego.
Taka rodzinna.
Tak.
Tak, to jest idealna trasa, żeby właśnie wybrać się z dziećmi na dosłownie spacer po górach, zobaczyć tę piękną panoramę. Zaczynając od Doliny Filipka, przejdziemy przez sanktuarium Wiktorówki, przepiękne sanktuarium.
Właśnie, to jest ważne miejsce w ogóle w historii polskiego taternictwa i himalaizmu, prawda?
Tak, tam też jest taka ściana pamiątkowa z osobami, które już po prostu w górach zostały na zawsze, więc myślę, że warto po drodze te miejsce odwiedzić. Natomiast no, kawałek dalej dochodzimy na Rusinową Polanę i tam roztacza się przepiękna panorama na Tatry, przy której każdy po prostu jak ją zobaczy, to chce więcej, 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 chce tam wejść wyżej. Natomiast zanim wejdziemy tam wyżej, warto chociażby podejść na Gęsią Szyję. Niedaleko, ale rzeczywiście tam są dosyć wymagające schody, jeżeli ktoś kondycyjnie nie czuje się mocny, a z Gęsiej Szyi ta panorama jest jeszcze piękniejsza niż z Rusinowej Polany i satysfakcja większa, bo trzeba się trochę zmęczyć.
I tam już ma się takie poczucie, właśnie, właśnie, dokładnie tak. Hala Gąsienicowa, no, piękne, symboliczne również miejsce dla Tatr.
Taka klasyka tak naprawdę, bo też idealna baza wypadowa w Tatry Wysokie, czy też w Tatry Zachodnie. Trasa nie jest trudna, nie jest wymagająca, bo do samej hali gąsienicowej dojdziemy w 1,5 godziny. I stamtąd, jak już też wychodzi się na tę halę, przepiękny widok. Czy teraz niedawno jeszcze kwitnąca wierzbówka.
w sierpniu właśnie kwitnie.
W którą nie wchodzimy i nie robimy sobie zdjęć, bo później są zadeptane te pola, tylko po to, żeby...
Czyli inaczej, no przede wszystkim nie schodzimy ze szlaków.
Dokładnie, dokładnie.
Po to są szlaki wytyczone, żeby po nich się poruszać.
Tak jest.
No dobra, przejdźmy do trochę trudniejszych tras, ale nadal nie jakichś ekstremalnych. Czerwone Wierchy.
Czerwone Wierchy. Właśnie, idzie jesień, więc te Czerwone Wierchy. Skąd się wzięła nazwa? Nazwa się wzięła stąd, że jest tam taka roślina jak sic skucina, która jesienią właśnie nabiera takich czerwonych barw, żółtych, czerwonych barw i kiedy po zachodzie słońca dosłownie te czerwone wierchy płoną. Stąd się wzięła nazwa. A szlak rzeczywiście trochę bardziej wymagający. Składa się z czterech szczytów: Ciemniaka, Krzesanicy, Małołączniaka i Kopy Kondrackiej. Każdy z nich naprawdę przepiękny, z fantastyczną panoramą na Tatry Słowackie, Tatry Zachodnie, ale też Tatry Wysokie, które najlepiej widać chociażby z Kopy Kondrackiej.
Moja ulubiona może poza drogą na Kasprowy, czyli trasa na Szpiglasowy Wierch. Ona jest pod koniec już troszkę trudniejsza, wymaga pewnego zaawansowania, ale widoki są spektakularne.
No też uważam, że to jest jeden właśnie z najbardziej widokowych szczytów, bo z jednej strony mamy widok na Dolinę Pięciu Stawów, widzimy Orlą Perć, Świnicę, a z drugiej strony, idąc właśnie tak popularną Ceprostadą, widzimy Morskie Oko, rysy. Po prostu jeden z najpiękniejszych szczytów. Paradoksalnie chyba jeden z mniej popularnych z tych najwyższych, gdybym miał tak wskazać. Z kolei od strony właśnie Morskiego Oka jest stosunkowo prosty. Przede wszystkim prosty technicznie, bo oczywiście jest to wymagająca kondycyjnie wędrówka. Natomiast jeżeli ktoś się kondycyjnie czuje mocniejszy, a jeszcze nie jest gotów na to, żeby iść na szlaki, gdzie będzie musiał, nie wiem, gdzie będzie duża ekspozycja, będzie musiał używać łańcuchów, no to właśnie taki Szpiglasowy Wierch od strony Morskiego Oka jest idealną trasą.
To może powiedzmy też o tych miejscach, których jeżeli nie mamy dobrego przygotowania fizycznego, ale także i technicznego, może lepiej je unikać, na początku przynajmniej.
Przede wszystkim, no właśnie, trzeba liczyć te siły na zamiary, no, czyli unikałbym miejsc z dużą ekspozycją. Jeżeli nie mamy doświadczenia, nie wiemy, jak się zachowamy, czy to nas nie sparaliżuje, a bardzo często zdarzają się takie sytuacje w Tatrach, szczególnie teraz ludzie mówią, a dam radę, on dał radę, czy widziałem na social media.
Sąsiad dał radę, to ja też dam radę.
Dokładnie. Natomiast no, nigdy nie wiemy, jak my się zachowamy, czy to nas nie sparaliżuje. Dlatego na początek unikałbym wszelkich tras z łańcuchami sztucznymi.
Orla Perć nie na początek.
Tak, nie, zdecydowanie nie na początek.
Aha.
Chociaż myślę, że zdarzają się sytuacje, że ktoś wybiera sobie to jako cel wędrówki jako pierwszy. Natomiast zdecydowanie nie Orla Perć, nie rysy, które poza tym, że też ta końcówka jest wymagająca technicznie, no to są bardzo trudne pod względem kondycyjnym, fizycznym.
Oj, tak.
Więc idealne, żeby rozpocząć wędrówki są, poza tymi trasami, które oczywiście wymieniliśmy, Tatry Zachodnie po prostu. Tam ta ekspozycja jest mniejsza, szczyty są kopulaste, więc można spokojnie i bezpiecznie, myślę, że te wędrówki planować.
Taki mit panuje i obalmy go, proszę, Gniewomirze, że kolor, który widzimy na szlaku, na przykład żółty, czerwony, to jest znak tego, czy szlak jest trudny, czy łatwy. To nie jest prawda.
Tak, no to jest jeden, znaczy to nie jest prawda. A jeden z takich błędów, które popełniają turyści, czyli po kolorze szlaku oceniają trudność.
Mhm.
To z narciarstwa im się chyba wzięło.
W narciarstwie rzeczywiście jest ta wycena, zależy od koloru szlaku, natomiast jeżeli chodzi o góry, no to oficjalnie nie mają jako takie znaczenia, ale nieoficjalnie się przyjęło, że mają pewne funkcje. No, czerwony szlak to jest zazwyczaj szlak główny, niebieski to jest szlak dalekobieżny, też jeden z takich główniejszych. Natomiast ten czarny, który się wydawał najtrudniejszy, to jest zazwyczaj krótszy szlak, jakiś łącznikowy po prostu.
Tak. Mhm.
To coś może jeszcze o sprzęcie, prawda?
Tak.
Bo no, znamienne są obrazki niedoszłych albo doszłych taterników, którzy w klapkach, w dżinsach albo w jakichś, nie wiem, samych stanikach wybierają się w góry. Góry wymagają od nas dobrego przygotowania także sprzętowego.
Tak, zdecydowanie. Znaczy, uważam, że na początek nie trzeba mieć samych firmowych rzeczy, to absolutnie nie o to chodzi. Natomiast no, buty, to co mówiłeś, no to jest podstawa. Podstawa dlatego, że no, te buty górskie mają po prostu lepszą przyczepność. Inaczej się zachowują na skale czy w trudnych warunkach.
Czyli dedykowane w góry buty.
Dokładnie. To, o czym często też zapominają turyści, tutaj zresztą leży, czyli czołówka.
Mhm.
Oczywiście do 30 listopada nie można się poruszać po zmroku, ale nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Czy ta trasa nam się nie przyciągnie, czy coś się nie stanie, że będzie sytuacja, że będziemy musieli zejść po zmroku, więc taka czołówka się przyda. Pamiętamy o kurtce przeciwdeszczowej, jeśli zapowiadają deszcz, ale na przykład też bardzo ważny na plecak, żeby mieć właśnie jakąś ochronę. Jeżeli już zdecydujemy się właśnie na te trudniejsze szlaki wybrać, gdzie ta ekspozycja jest większa, gdzie się łańcuchy pojawiają, na pewno kask się przydaje.
Mhm.
Tym bardziej, kiedy mamy duże tłumy na szlaku. Jest prawdopodobieństwo, że ktoś z góry może po prostu jakiś kamień osunąć i ten kamień spadnie, więc taki kask to tak naprawdę niewielka rzecz, a często może ratować życie czy zdrowie. Okulary przeciwsłoneczne, też promieniowanie, czy nawet krem po prostu do smarowania.
Mhm.
To promieniowanie UV jest znacznie wyższe w górach, więc też warto o tym pamiętać.
I coś do picia i do jedzenia, prawda?
Przede wszystkim to picia. Właśnie tutaj jest bardzo, bardzo fajna rzecz, czyli bukłak. Taki bukłak, większość plecaków jest dostosowana, prawie wszystkie myślę, że teraz do bukłaków. Nie musimy się zatrzymywać, żeby wyciągać tę butelkę wody, tylko rurka jest tutaj dokładnie pociągnięta i możemy na bieżąco uzupełniać płyny.
Jest rurka.
A to bardzo ważne, żeby się nie odwodnić, tym bardziej jak jest ciepło.
I właśnie jakieś przekąski, energia, no to jest jednak wysiłek fizyczny w górach, ta energia nam jest potrzebna, no bez energii daleko nie zajdziemy.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.